Dobrze jest wrócić z tej zajebanej kolonii, ci orkowie to debile hehe. Pierwsze co zrobię, to odwiedzę mojego mistrza Wiesława Dopnego z Dopnowa, a potem no nie wiem, może odwiedzę klasztor, tam nie byłem bardzo dawno. Mam nadzieję, że mnie stamtąd nie wypierdolą po ostatnim hehe. Muszę też odwiedzić oczywiście miasto, o ile pamiętam jest tam wiele hehe, bardzo wiele bezbronnych chłopców. A i jest jeszcze farma hehe. Ej Staszek, po co my to stoimy? Jesteśmy strażnikami zjebie. Ale po co my to stoimy, jak ani moherzy nie atakują, ani więźniowie, chojwie, aha. Hej ho hej ho do dopy by się szło, hej ho hej ho do dopy by się szło. Korwa to nudne, a może? Siekiera, młotyka, bimber, szklanka, Lord Hagen to pedałka, siekiera, młotyka, baba goła, Lord Hagen to pierdoła, hehe. O korwa, to ten jebany znak, czyli jestem już prawie na miejscu. Staszek, jesteśmy chyba najlepszymi strażnikami na oddziale, to się wie korwa, nikt nam nie przemknie. O korwa, co się stało Staszek, ale mnie dopa boli, korwa, wrzod wrócił nie.